Na dzisiejszym filmie pokażę transformator wysokoprądowy, który właśnie przed chwilą yy, zbudowałem. Transformator wygląda, wygląda w ten sposób i zbudowałem go yy, ze starego transformatora kuchenki mikrofalowej. Tu jest ten transformator. Tak wygląda, yy, tak wygląda cały, cały układ. Tu jest wiatrak, który to chłodzi, wyłącznik zasilania. Yy, Z tego transformatora yy, kuchenki mikrofalowej usunąłem yy, uzwojenie wtórne dwa K V, które tutaj było, i w to miejsce nawinąłem dwa zwoje yy, linki miedzianej o przekroju dwadzieścia pięć milimetrów kwadratowych. Zakończyłem to zaciskami, wyprowadziłem na szyny i tak wygląda, tak wygląda cały, yy, cały, cały układ. Dobra, to teraz go sobie podłączymy i zmierzymy. Ja ten transformator zasilam za pośrednictwem tutaj takiego autotransformatora regulacyjnego, którym będę regulował napięcie zasilające uzwojenie pierwotne tego, tego transformatora. Zmierzę najpierw napięcie na stronie wtórnej w stanie jałowym, a następnie zmierzę prąd zwarcia. Ponieważ ten transformator daje dosyć duży prąd, a ja mam cęgi tylko do czterystu amperów, no więc zmierzę ten prąd dla niższego napięcia. No i na tej podstawie można będzie przeliczyć i, i, i przeliczyć to na, na prąd przy pełnym napięciu zasilającym. Dobra, no to zaczynamy. Załączamy układ. Napięcie w tej chwili mamy dwieście trzydzieści woltów. Tutaj świeci się dioda, dioda standby'a. W standby'u wiatrak pracuje, transformator jest wyłączony. Jak go załączymy, dioda gaśnie, wiatrak cały czas pracuje, transformator mamy zasilany. Mierzymy, mierzymy napięcie, yy, napięcie w stanie jałowym. To napięcie wynosi, ile tu mamy? dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści woltów sobie ustawimy. Przy dwustu trzydziestu woltach napie-, napięcia po stronie pierwotnej, na stronie wtórnej mamy jeden przecinek siedemdziesiąt siedem wolta, czyli przekładnia tego transformatora wynosi dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści przez jeden przecinek siedemdziesiąt siedem, to jest sto dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery, sto trzydzieści, tyle wynosi przekładnia. Prąd jałowy w stanie jałowym jest wysoki, no bo te transformatory tak są zrobione z mikrofalówek i wynosi dwa przecinek osiem ampera. Dobrze, no to teraz obniżymy sobie napięcie do powiedzmy pięćdziesięciu woltów.
Do pięćdziesięciu voltów i cęgami zmierzymy, cęgami zmierzymy sobie prąd zwarcia. Łączymy sobie tutaj tak. Tutaj wartość maksymalną, żeby nam zarejestrował i mierzymy. No. No i ile nam pokazał? Pokazał nam dwieście pięćdziesiąt jeden amper. Przy napięciu, sekunda, bo nie kontrolowałem napięcia. Jeszcze raz. Przy pięćdziesięciu ustawimy sobie pięćdziesiąt voltów. Jeszcze raz. To sobie zmierzymy. Tak. I robimy zwarę. I mierzymy prąd zwarcia. Proszę. No, teraz nam pokazał dwieście sześćdziesiąt dziewięć przecinek osiem ampera. To przeliczymy sobie to. dwieście sześćdziesiąt dziewięć przecinek osiem, dwieście sześćdziesiąt dziewięć przecinek osiem przez pięćdziesiąt to jest pięć przecinek trzysta dziewięćdziesiąt sześć ampera na volt razy dwieście trzydzieści to mamy tysiąc dwieście czterdzieści jeden amper. Taki prąd tysiąc dwieście czterdzieści jeden amper możemy uzyskać przy pełnym napięciu dwieście trzydzieści voltów. No to ustawmy sobie dwieście trzydzieści voltów. Ustawmy sobie dwieście trzydzieści voltów. I pokażmy ten prąd. Prąd wtórny jest w tej chwili dwanaście, prawie dwanaście amper. Także to widać, że to jest jeden przecinek dwa kiloampera. No teraz pokażmy, co może chińska łyżka. Chińska łyżka. Bierzemy chińską łyżkę. To widać, że to jest chińska łyżka, bo się wygina i słabo przewodzi. To jest gówno, nie stal. No i zobaczymy, zaświecimy sobie tą łyżeczkę. Widzimy, że łyżeczka, łyżeczka już zaczyna świecić. No. Dobrze, łyżeczka zaczyna powoli świecić.
<laughs> Nie wiem, z czego ta łyżka jest zrobiona. Że na pewno nie jest to dobry przewodnik, jak widać. Nawet się porządnego zwara, z porządnej zwary nie da zrobić, ale coś tutaj, coś tutaj zaczyna powoli świecić ta łyżka. No, także taki e, transformatorek, jak widać, prąd daje fajny. Całkiem. No i łyżeczka nam świeci. Dobra, tyle.